No więc opowiem ci całą historię, żebyś wiedziała w ogóle, o czym ja mówię. Więc wszystko się zaczęło od tego. W sumie to co mam ci dokładnie opowiedzieć? Początek, początek? Albo dopiero wczoraj odkryłam i...
Mimo tego, co się stało kilka dni temu.
No więc gdy się trochę wkurzyłam, zaczęłam rozwalać swój pokój.
Co byłaś a to, że rozwala swój pokój?
Nie zadawaj głupich pytań. No dobra, rozwalałam swój pokój, no i wtedy zauważyłam taki fajny pokoik. No i właśnie w tym jest problem. No więc ogólnie to gdy rozwalam ten pokój, jak mówiłam, znalazłam taki dziwny pokój. I zdobyłam klucz do niego. Tam coś jest więcej niż piwnica. Tam coś musi być bardzo dziwnego. Moja mama zakazała mi tam wejść dosłownie. I zabrała mi klucz, kiedy chciałam tam wejść. Na pewno nie jest normalne wejście. Ale dała twojej cioci, to dlatego się tak zapytałam.
To moja ciocia nie zna twojej mamy.
Dlaczego jej dała ten niby cenny klucz? Coś musi za tym być. Nie uwierzę, to jest zwykły klucz do piwnicy. Teraz musimy wziąć ten klucz i dostać się do tego fajnego pokoju.
Ci tak bardzo zależy, no to dobra, możemy iść. To idziemy teraz?
No jasne, chodź! Ładny ten pokój twojej ciotki, tak? Bo to jest pokój twojej ciotki. Ej, ale dlaczego ty się pokładasz? Mamy przecież robotę do zrobienia.
Ty szukaj rzeczy w tej szufladzie. Moja ciocia ma najważniejsze rzeczy w tej szufladzie.
No skoro tak mówisz, to zaraz sprawdzę. Tak, jest tutaj! Oj, muszę być ciszej, prawda? Następnym razem jakby... O, wyczyszczę mój pokój.
Okej, gdzie to tak przejście?
Tutaj moja mama musiała trochę... Nie wiem, o co problem się. Tutaj ktoś idzie. Klucz.
Dawaj szybko. Ja mam problemy z angielskiego. <laughs> Jedyne, jakie masz problemy, to z głową. Cześć, ja jestem...
Tak. Wiem, nazywaj mi Kevin.
O, widzę, że jesteś douczona mojego imienia. A co wy tutaj tak w ogóle robicie? Bo nie wierzę wam, że się uczycie. Bądźmy szczerzy, ty jesteś taka głupia, że nawet uczyć się nie chce. Zamknij się, wiesz? No. A tak w ogóle, czy to nie jest opaska naszej ukochanej siostrzyczki? Co? Nie. Myślisz, że zauważył?
Widziałeś, jaki on jest słodki?
Ej, ja jestem ładniejsza. Lepiej mi pomóż przesunąć to. Bo chcesz mi pomóc, prawda? Nie przyszłaś, żeby podrywać chyba mojego brata. Co nie?
Nie przyszłam tutaj podrywać twojego brata. Przyszłam tu pomóc. Więc co? Robimy?
A więc musimy przesunąć to moją szafkę, która nie jest za mała.
Wiesz co?
Co?
Nie jest aż tak silna.
Dasz radę. Budowniczy zawsze da radę. Budowniczy. Okej, musimy teraz to przesunąć. No to co, pomagam mi, nie? Tak była umowa. Jest, jak byłam wkurzona, to jakoś łatwiej to szło. Jest, mamy to, mamy to. Czekaj. Okej, mam przejście. Okej.
Patrz.
No, masz te klucze? No co, wchodzimy, nie? Przesuń się. I... Otwarło się. No co, wchodzimy? Na raz, dwa, trzy. I to przed nami ukrywała? Jak przecież to jest sterta książek. Zamiast ukrywać tego, powinna mi je dać. Wiem, jak coś czytam. Dlaczego mi ich nie dała? A może po prostu są starsze książki? Ej, idziesz?
Super, patrz, jakie dużo książek.
Oh my god, uwielbiam książki!
Ha?
Ha? Dlaczego wszystkie książki są o tym samym?
Ale co ty opowiadasz? Czekaj. Ej, no fakt. No, wszystko powiem o jakimś mieście Xnity? Jak to dobrze wymawiam? A to co to jest? Balance? Co tutaj robi to? Widziałaś coś takiego kiedyś? A te? Co to jest? Jakieś... Okej. Patrz, są schody na górę. Tam powinno być kolejne piętro.
Czekaj, czekaj.
Ale na co?
Tam nic nie ma.
Ale jak to? O czym ty gadasz? O jacie! Przecież tam są wszystkie książki. Ciekawe, ile mam kategorii wiekową. Nie piszę. Dziwne.
Tu jedną wziąć, a tu dwie?
No jasne, bierz. Ciekawe, co... Nie ma, nie piszę. No, wiesz co, wiesz, to są moje i mam ich 1000, dlaczego by ich nie sprzedać? Widzą. Okej, więc zabierz któreś i wracamy, bo się dowiedzą. A mama mi nigdy nie mówiła o takim mieście. Dziwne. Czekaj, szybko musimy wracać, chodź. Okej. Chodź, Sara, szybko. I weź klucz. Chodź, Sara.
Już jestem. Ja już jestem.
Okej, super. No to trzeba jeszcze poszukać w internecie. Mam tyle tych książek.
Wysłam. Już ja chyba idę do domu, okej?
No jasne, przecież nie chcę jej trzymać. Idź, idź. A ja poszukam coś w internecie. Jasne.
Słuchaj.
Dobra, szybko chowam to. Posprzątam ze sobą. Dobra, to. O nie, musisz sama to przyciągnąć. Ech.
Udało mi się. Okej. Internet, telefon. Na początku może się popytam przyjaciół, albo nie? Albo w internecie. Nie ma tej książki. To co to jest? Ludzie pewnie też nawet nie znają takiego czegoś. Co? To się za miasto. Nie ma tej książki. Nie przyszłaś tutaj, żeby podrywać mojego brata. Co nie? Prawda?
Przyszłam ci poderwać mojego brata. Nie.
Okej, no więc musimy przeciąć. A więc musimy przeciąć. Przeciąć! Nie ma tej książki. To